Dziś przed południem rozmawiałem z moim kolegą, który mieszka w Warszawie. Jest uzdolniony muzycznie, ma firmę, która naprawia, odnawia pianina, fortepiany i on również stroi te instrumenty często przed koncertami, występami różnych artystów. Czasami nawet w trakcie. Zapytałem go dzisiaj: Boguś, powiedz mi, który instrument jest najważniejszy podczas koncertu? Czy to jest kwartet, kwintet, czy większa, większy zespół? Pomyślał chwilę, odpowiedział: wiesz, wszystkie są ważne, bo wszystkie zebrane w całość tworzą piękną harmonię. Zapamiętałem sobie to, co powiedział. Dlaczego wam o tym mówię? Kiedy w Wielkim Tygodniu słyszymy w liturgii słowa opisy męki pańskiej, jak, tak jak dzisiaj, to generalnie naszą uwagę koncentrujemy na głównych postaciach, na Jezusie, na tych, którzy Go zdradzili, Judaszu, Piotrze, widzimy Maryję pod krzyżem. Wiele takich postaci pierwszoplanowych. I bardzo często umykają nam te osoby, które grają, nazwę to drugie skrzypce, albo jeszcze kolejne. One są również ważne. Chciałem dzisiaj waszą uwagę zwrócić na takich dwóch bohaterów, których się z reguły pomija. W tym ostatnim fragmencie dzisiejszego Ewangelii Męki Pańskiej według świętego Jana jest mowa o dwóch ludziach, którzy pojawiają się właściwie znikąd. Kiedy już się wszystko skończyło, kiedy Jezus umarł, wszyscy się rozpieszli. Nie było tych, których uzdrowił, nie było tych, którym pomógł. Został zupełnie sam. I pojawia się dwóch ludzi. Jeden z nich, Józef z Arymatei, który, jak mówi ewangelista, był uczniem Jezusa, lecz krył się z tym z obawy przed Żydami. Był takim człowiekiem, wierzył w Jezusa, podziwiał Go, ale z tych względów zewnętrznych, jako że sam był Żydem, a Żydzi nienawidzili Jezusa i tych, którzy się określili po Jego stronie, On się nie ujawniał. Ciekawe, że pojawia się właśnie wtedy, kiedy to się wszystko skończyło. I wiemy o nim niewiele, wiemy, że był człowiekiem dobrym i pobożnym, bo tak go określa Ewangelia, że był członkiem Wysokiej Rady, a więc miał pewne możliwości, pewne przełożenie, jak to się mówi dzisiaj w życiu. I on poszedł do Piłata i poprosił o ciało Jezusa.
Mówiłem wielokrotnie, że śmierć skazańców była czymś strasznym. Kiedy umarli na krzyżu, ich ciała musiały wisieć tam przez trzy dni. Nie wolno było ich zdjąć. Ptaki je dziobały. To było straszne. Profanacja ludzkiego ciała. I właśnie Józef z Arymatei, by tego uniknąć, poszedł do Piłata, poprosił o ciało Jezusa i dostał to ciało Jezusa. I tu się pojawia druga osoba, druga postać. Przybył również i Nikodem, ten, który po raz pierwszy przyszedł do Jezusa nocą. Byli tacy, którzy nie chodzili za Jezusem, którzy się nie ogrzewali w blasku Jego światła, Jego chwały. Jak ci, którzy krzyczeli kilka dni wcześniej: Hosanna, niech żyje Król Żydowski. On przyszedł nocą, pod osłoną nocy, rozmawiał z Jezusem, pytał o pewne rzeczy. I ten człowiek pojawia się wtedy, gdy się wszystko kończy, gdy już na placu nie ma innych, nie ma na kogo liczyć. Ciekawe postacie, bardzo ciekawe. I ciekawą rolę odegrały po śmierci Jezusa. Spróbujmy zrobić odniesienia do naszego życia. Kiedy cię wszystko wychodzi, kiedy jesteś u szczytu sławy, kiedy ci się powodzi w życiu, masz funkcję, urząd, masz wielu przyjaciół. Wielu cię podziwia, oklaskuje, chce być przy twoim boku, ogrzać się w twoim blasku. Ale gdy coś się wysypie, zepsuje, porażkę odniesiesz, coś ci nie wyjdzie, zostajesz sam. I ważne jest, kto wtedy pojawi się przy tobie. Kto ci pomoże, kto ci poda rękę, będzie w twojej sprawie lobował u innych, spróbuje cię wybronić, pomóc. Zauważajcie tych ludzi, bo tych pierwszych jest wielu. Natomiast tych, którzy przychodzą w takich momentach, jest naprawdę niewielu. Są to nieliczni, ale oni odgrywają bardzo ważną rolę w naszym życiu. Bo kiedy na innych nie możesz liczyć, nawet czasami na tych najbliższych, to są tacy, na których jednak możemy liczyć. Pomyśl przez moment, kim są ci ludzie w twoim życiu, na kogo mógłbyś liczyć, gdybyś się po prostu totalnie rozjechał. Kto ci pomoże? Kto przyjdzie z pomocą? Warto mieć takich ludzi wokół siebie. Jezus się z nimi spotykał za życia. Jezus miał w nich oparcie, ale największy miał wtedy, kiedy inni zniknęli.
Życzę wam, żebyście mieli takich Józefów, Nikodemów, jakich miał Jezus. Amen.